Gwizdka.
To ja mogę... Albo nie, ja nie.
Ja będę sędzia, ci będę pomagał.
Coś to będzie...
A już jest?
Tak.
Gwizdać, ale tak ręcznie.
Nie byłem w kamerze, kurde.
Ej, no ale piłka była na boisku, jak on zaczynał? Ej!
Bez narzut, bez narzut! Bez narzut!
Stop!
Out, bez narzut!
Piłka bez narzut, źle wykonany. Piłka ma tak.
Ale tam niech się odsuną od bramki.
Dawaj, Stańczak!
Dobra, nie wiadomo.
On nie umie wykorzystać tego.
Ja ci powiem, czy out.
Easy rock!
Bez narzut!
Ja ci będę pomagał.
Ładuj na bramkę, Zawada jest słaby.
Krótko graj. Ten co zrobił.
No co, potem...
Kurde, ktoś musi nagrywać i ktoś śpiewać.
To ja mogę.
Będziesz nagrywać? No. Bez narzut!
Out.
No! Nie. Dobra, brawo, ja...
Cały czas out z tego.
No chodźcie tu!
Ja w tamtą stronę. On chyba upada.
Dobra, jak chcesz to mogę, albo w sumie nie. Ale przecież dajesz
Poszła.
Od bramki!
ten.
Od bramki!
Przecież tylko jeszcze czas patrzysz.
Będziesz kamerować? Chcesz kamerę? Znaczy ja muszę obserwować. Kameruj.
No to ja mogę obserwować.
Dawid, weź kameruj. Tylko wiesz, tylko...
Na piłkę się staraj.
Chuja widać trochę.
Johnny!
Bez narzut, bez narzut!
Chodź do Wojciecha. Idziesz pędzel?
Ej, weź tam boisko, boisko.
Wojciecha, co?
Tak, nie grałem.
Ja.
Nie wierzę.
Brawa Stańczak!
Na środek, piłka na środek!
Ej!
Ej!
Ej! Piłka na środek!
Od środka!
Ja nie wierzę.
Tyle wygrać!
Stańczak strzelił.
Najsłabszy na świecie.
Kurde. I to jest jeszcze udokumentowane.
Brawo, bramkarz! Z lewej trzeba było! Jurgen, czas graj! Czas! Dobra,
Fajnie. Zarzutami!
Stańczak, drugą!
Wbije się znowu w bramkę. Z lewusa pociągu. To był taki rąbany fuks.
Dobre! Dawaj, Stańczak!
Nie no. Kurde.
A, ten to już trafił.
Co, na ryj?
Gramy, gramy, gramy!
Nie, nie było!
Graj!
Nie było ręki.
Nie, co zrobił?
Ja nie wierzę, Stańczyk trafił swoją piłkę życiową w sumie.
Się dziwię, że on trafił. Ja się dziwię, że on trafił w piłkę w ogóle.
Ja też.
Szybciej!
Ja myślałem, że się machnie przy tym strzale.
Bez narzut! Bez narzut piła!
Ja go bronił.
Jezu, zanim się Ja.
Graj dealera, szybko!
Dealem graj!
Błąd połowy!
Przerzuć.
Od bramki.
Ale jak kopię, to chyba nie ma.
Jak?
Jak?
Ale nie, jak z akcji to wtedy nie ma.
Dawaj Stańczak drugą!
Szkoda, że tam nikogo nie było.
Prawie Johnny! Tyle! Tyle normalnie!
Szkoda, że tam nikogo nie było, nie?
Rafał, miałeś tam zostać!
Ty, może trenerem zostań. Nie wiem.
Jak będę przedłuży, będziemy mieć przedłużony. Szybciej! Minuta doliczona!
Dealer!
Chcesz wejść, dealer!
Ej, szybciej, bo kara będzie!
Ja... Spierdalaj. Chuj ci w dupę. Ja nie wierzę.
Ej! Zawóź tam ryje!
Zagraj na czas! Zagraj na czas!
Ej, Murzyn ile dostał kopanki?
No i co?
Co?
To po co go po piłkę wysyłają?
Minutę.
Dawaj Stańczak, ciśniesz!
Nie, nie.
Mówi się do niego, on nie rozumie.
No. A widziałeś czas, który zeszedł?
Ja.
Widziałeś na czas, który zeszedł?
No mam.
Właśnie pytanie, jak widziałem!
Czas boiska!
Cycu, ty, trener. Cio.
Możesz wejść!
Nie wyszła Murzyn.
Jaka kopanina, ja pier...
Bez.
Tylko zjebałeś się i teraz masz wolne.
Rozegraj żonem, rozegraj żonem!
Zaraz ci daję.
Bez narzut.
Szybko musisz grać!
Piłka stoi, piłka.
Dobra, to.
Aj, kurde. Stańcie trochę na hardcora idzie.
4 minuty. Gramy.
No Krzysiu!
Narzuty.
Zaraz się zakurzy.
Ty debil.
Out narzut, out narzut.
Ej, out!
Out narzut jest.
8 jak out!
Ja pier...
Z kretynem.
To są takie nieogary w tych młodych klasach.
No, szybko puść go!
Ręka.
Narzuty.
Ręka była.
Normalna debilu.
Panie Wiesiu!
Co?
Odgwizdał!
Gramy. Pośredni.
Nie możesz uderzyć!
Ej, Gucio, nie możesz
Nie
Nie możesz
strzelać.
możesz uderzyć!
strzelać.
Musisz rozegrać! Nie możesz uderzyć!
Graj.
Możesz tylko podać.
Pośredni.
Rożny.
Rożny, rożny. Rożny.
Lub.
Zabiło. No rożny jest.
No rożny, debilu.
Rożne! Ja.
Ej, gdzie grają?
Młody! Nie słyszysz? Zaraz zejdziesz!
Cukier podrośnie. Ten komentarz. Weź tu bez...
Za rok będę sędziował.
Jeszcze raz, jeszcze raz!
No nie ogary po prostu.
Jeszcze, dobra.
Rzucaj go! Uderz!
Kurde.
Od bramki.
Jak czas?
Pana wiecie.
2 minuty.
Dawaj, Sajdziak, wycofaj!
Narzuty, narzut.
Narzut, narzut.
Narzut, narzut, narzut!
Narzut! Narzut!
Jezu, jakie to są głuche.
Ej, no! Ale ciągnął go za koszulkę!
Do paski, zaraz ci ręce utnę!
Ej, to faul jakby odgwizdał!
Kurwa, ten komentarz jebany.
Ja bym odgwizdał faul.
Out, out, narzut.
Jeszcze.
Dalej narzut!
Narzuty.
Narzut!
Narzut dalej!
Filip!
Narzuty.
Filip!
Narzut.
Filip z kadru!
Narzut. No.
Nagraj to, dasz to potem na BHP.
Ej, no, narzut debile, ja.
Pewnie.
Chuj, dobra, weź.
Cały czas. Wszystko!
Tego nie pójdziemy.
Ej, no i jak on pracuje ręką?
No kur...
Jak on ręką pracuje?
Debile, no.
Jak ręką go odzywasz, Górula?
Nie poszła. Nie poszła piłka.
Nie poszła! Rzucaj szybko!
No właśnie do mnie. Ja.
Tak się coś zrąbać. Umiesz tym obsługiwać?
Co?
Nie umiesz tym obsługiwać.
Nie wcale.
Minuta!
Widzę. Ty pod kątem rzucaj.
Ja nie mogę. Gdzie depta musją.
Spierdalaj. Kurde no.
Kurwa, weźcie się skupcie.
Weźcie odejdźcie no.
Jurla, spokojnie.
No bo wkurzają. No wypieprzaj, ej, uspokój się.
A to ja!
Nic nie było.
Ja.
Narzuty!
Kamil, ile doliczasz minutę?
Pół minuty jeszcze.
Dobra.
Macie pół minuty. Pół minuty zostało. Dobra, zrąbali koniec, bo zaraz.
Wow.
Koniec, koniec! Koniec meczu!
Ej, stop!